Cześć wszystkim, ja jestem Tasiek i dzisiaj chciałem Wam przedstawić modyfikację do Minecrafta, która nazywa się Too Much T N T i dzięki niej dostajemy dziesięć nowych y, rodzajów T N T w Minecrafcie. Y, myślę, że jest to bardzo fajny mod dla ludzi, który, którzy lubią coś rozwalać. No ale dobra, przejdźmy do... Przedstawię Wam teraz, jak je skraftować. Y, pierwszym jest y, T N T razy pięć. Craftujemy go przez potrzebujemy czterech normalnych T N T i układamy je w kwadrat. Następnym jest T N T razy dwadzieścia. Robimy go z czterech T N T razy pięć. Następny jest T N T razy sto. Tworzymy go z T N, czterech T N T razy dwadzieścia. I T N T razy pięćset. Tworzymy go z czterech T N T razy sto. Dobra. Kolejnym T N T jest Meteor T N T. Tworzymy go z siedmiu obsydianów, jednego kubełka lawy i jednego T N T razy pięćset. Kolejny jest Ocean T N T. Tworzymy go z czterech kubełków wody i jednego T N T razy sto. <clears throat> Następny jest Vaporize T N T. Tworzymy go z czterech pustych kubełków i z jednego T N T razy dwadzieścia. Kolejny jest Flat Bomb. Tworzymy go z jednego T N T razy dwadzieścia i jednego obsydianu. Mining Flat Bomb, Mining Flat Bomb. Tworzymy go z sześciu pochodni, jednego Flat Bomba i dwóch T N T razy pięć. I jeszcze jest House T N T. Tworzymy go z trzech cobblestone'ów, dwóch glasów, jednego T N T razy pięć, jednego craft, crafting table i dwóch pochodni. Dobra, teraz przedstawię Wam, jaką mają moc te poszczególne rodzaje T N T i jakie mają właściwości. A więc zacznijmy od normalnego T N T. Będziemy mieli porównanie. Dobra. Kurczę. Dobra. Ok, normalne T N T widać, yy, robi nam taką zwykłą dziurę. Rozwaliło nam yy, yy, tego dirta, ale już stone'a nie dało rady. <clears throat> Teraz porównajmy sobie z T N T yy, razy pięć. Ok.
Jak widać, T N T razy pięć już yy, głębiej się dostało niż T N T normalne. Zrobiło większą dziurę. Yy, więc dobra. Teraz yy, T N T razy dwadzieścia. Zobaczymy teraz to. Mm. Okej. Uwaga, uwaga. No, jak widać, już za blisko nawet postawiłem tego wcześniejszego, bo już rozwaliło wcześniejsze nawet. <clears throat> To razy pięć. Ale jak widać, <clears throat> jest różnica. Mm. Jest taki jakby bardziej okrągły ten krater. I jak widać, no głębiej, głębiej, zdecydowanie głębiej już jest. Mm, jest różnica. Dobrze, zobaczmy sobie teraz jeszcze T N T razy sto. Jaka będzie różnica? Dobra, tutaj sobie damy. Ok. Zobaczmy. No. O, o jest. <laughs> Jak widać, jest moc. Tutaj nawet dotąd dosięgu rozwaliło dirta. No, jak widać, jest już znacznie, znacznie potężniejszy. Znowu zbyt blisko ustawiłem mm, tamtego. No ale <clears throat> nie spodziewałem się, że aż taką moc ma. Dobra, to, to było razy sto. Zobaczymy teraz, co będzie razy pięćset. Kurde. Trzeba to gdzieś dalej wziąć.
Chwila. Oddamy głębiej. W razie czego. Dobra, uciekamy. Kurczę, chyba znowu za blisko dałem, ale s-, dobra. Trzeba trochę poczekać, bo kompa mam nie za dobrego. <clears throat> Ale myślę, że wytrzymacie. Zaczyna się ukazywać. Ho, ho, ho. Ja pierdzielę, aż tutaj Dirta rozpieprzyło. No takie pasy dziwne, nie? Takie jakby kurczę odłamki leciały i przeżynały tego dirta. Fajnie, fajnie to wygląda. Tutaj dżunglę jeszcze. Ja nie mogę. Dżunglę rozkrzeniło. Masakra. Rozrzut ma niezły. Pustynię tutaj jeszcze. No. Ładnie, ładnie. Tutaj mamy krater, widać. O, lawa. Jakiś kanion. No, ładny nawet ten kanion, dobra. Mniejsza z tym. No jak widać jest już różnica między T N T razy pięćset a T N T zwykłym. Tak więc jeżeli nie chcecie używać T N T zwykłego za dużo, to możecie jednym T N T razy pięćset, yy, zrobić niezłe szkody. <clears throat> No ale dobra. Yy, przejdźmy teraz do następnego rodzaju. Yy, to jest Meteor T N T. Jak sama nazwa wskazuje, yy, jest to jakby meteoryt. Hmm. Patrzę, gdzie by tutaj go... Gdzie by tutaj ten meteoryt... A, walniemy sobie go. A tutaj. Jak sama nazwa wskazuje, jest to meteoryt, który... Kurczę, do góry, do góry. No, który pewnie, znając, że się zrobi krater, tak? Tylko zobaczymy, jak duży ten krater będzie.
Oj, trzeba poczekać teraz. No, mam, mam nadzieję, że niezbyt długo. Tam to T N T razy pięćset, masakra. Takie kurcze odłamki jakby <clears throat> widać. Pociachany ten dirt. Fajny efekt, fajny, bardzo fajny. Nie myślałem, że tą dżunglę kurczę dosięgnie. No ale widać, że ma moc. Dobra, czekamy na ten nasz meteoryt. No, dawaj, dawaj. Nie chcę mi się czekać długo. Okej, jest, jest wybuch. Zobaczymy, co nam się zaraz tutaj przedstawi. Ciekawe, co to będzie za widok. No, dawaj, dawaj. O. Uwaga. Uwaga, uwaga. Jezu, ale mnie F P S spadły, masakra. No ale cóż, komputer najnowszy nie jest. <clears throat> Dobra, mniejsza z tym. No. Dawaj, dawaj. O, tutaj już się okazuje. Kanion jakiś. Tutaj jak widać, kurczę, jak na meteoryt, na meteoryt przystały jakieś obsydiany się porobiły. No fajnie, fajnie, fajny efekt. Uwaga. O, jakiś mob spawner był.
Dobra, odkryjmy sobie tutaj wszystko. Zobaczymy, jaki będzie <clears throat> ogólny widok. Jeszcze na dole. Okej, no jak widać jest, jest moc, jest moc, kurde. To jest prawdziwa dziura. Kurde. Masakra. Dodatkowo mamy dość dużo obsydianu, jeżeli chcemy sobie pozbierać. Odkryło nam mnóstwo surowców, mnóstwo cave'ów, yy, lawa. No widać, kurczę, że jest, jest, kurczę, moc. Nie myślałem, że to aż takie duże będzie. No ale jak meteoryt, to meteoryt. To wygląda naprawdę jak prawdziwa dziura po meteorycie. No, bardzo fajny, bardzo fajnie. Dobra. Przejdźmy teraz do następnego Ocean T N T. Jak sama nazwa wskazuje, będzie on tworzył ocean, wodę, tak jakby. Yy, teraz muszę zobaczyć, gdzie to można wypróbować. Może to jakieś jeziorko będzie. O, tutaj sobie zrobimy. Mm. Dobra, tutaj postawmy. I zobaczymy, jakie nam się tutaj jezioro zrobi. Bo co, oceanem tego nazwać nie można, ale dobra. <clears throat> O, widzicie, no i mamy piękne jeziorko. Na takiej wysokości, na jakiej był ustawiony T N T, do tej wysokości mamy jezioro. Yy, chociaż, chociaż nie, mamy głębsze to. Zdecydowanie głębsze. No. Dobra, zrobię sobie set time, bo... Hmm. Okej. Okay. Znacznie głębsze to jest, niż mi się wydawało. No i bardzo dobrze. <clears throat> Tak więc jeżeli chcemy sobie zrobić takie jeziorko, to nie ma problemu. Jak mamy ten mod. A teraz mamy następny T N T, jest to Vaporize T N T i dzięki niemu możemy usunąć teraz to jezioro, tylko chwila, chwila. Kurczę, się teraz tak dziwnie tutaj zrobiło.
Kurczę, dobra. Walić to. Znajdziemy się coś innego. Bo tam się zrobiło pod ziemią takie jakby większe. O, tutaj. Zabijemy kałamarnicę. Nie będzie miała już życia. Nie będzie miała gdzie żyć. Przykro mi. No, jak widzicie, woda znikła, wyparowała. Yy, jeszcze tutaj sobie dajmy. A co tam? O, teraz powinno zniknąć w ogóle. O właśnie. Już nie mamy wody. Teraz możemy sobie z łatwością na przykład wydobywać tylko tą glinę. O, kałamarnica. O yeah. Mamy barwnik. No, lataj. Dobra. Także jak widać, <clears throat> możemy z łatwością usunąć wodę, jak i ją mm, zrobić. Teraz zajmiemy się kolejnym flat bomb, flat bomb, tak się nazywa. Następny. I zaraz mm, znajdę tutaj takie miejsce, żeby wam to przedstawić dobrze. No dobra. Powiedzmy, że tutaj nam ta górka przeszkadza. Chcemy sobie postawić, nie wiem, dom, zbudować coś w tym stylu. Stawiamy sobie tutaj tego flat bomba. Podpalamy i czekamy na efekt. Zaraz zobaczycie, o co chodzi. O właśnie. Flat bomb czyści nam pięknie cały teren. Nie musimy latać z łopatą, yy, używać łopaty, tylko wystarczy podpalić i pięknie nam oczyściło teren, wyrównało teren. Yy, nie musimy się trudzić z tym. Możemy sobie tutaj dalej pod-, podstawić jeszcze jednego. O właśnie. I będzie nam dalej, yy, będziemy mieli wyrównany dalej teren. To jest na takiej zasadzie, że na takiej jakiej wysokości postawimy, na takie nam wyczyści, tak? No i widzicie, pięknie nam wyczyściło, wyrównało teren. Tak więc jak dla mnie jest to bardzo przydatna, bardzo przydatny T N T. Następnym T N T jest Mining Flat Bomb. Yy, można go wykorzystać do, jak sama nazwa wskazuje, do yy, wydobywania, w, wydobywania surowców. Yy, jeżeli ktoś lubi siedzieć w jaskiniach. Chwila, zrobię sobie yy, Dobra. Ok. Jak ktoś lubi siedzieć w jaskiniach, to jest to bardzo przydatny T N T. <clears throat> Po prostu, jeżeli chcemy sobie zobaczyć, co jest dalej lub y, zrobić, wykopać jakieś pomieszczenie y, pod ziemią, stawiamy takie T N T. No i zobaczcie, zrobiło nam się piękne pomieszczenie i na dodatek nie musimy zużywać pochodni, bo same się nam stawiają. Wszędzie mamy oświetlone pięknie. Yy, jedynie ten gravel się tutaj zostaje, ale to myślę nie kłopot. Yy, no i jest to bardzo przydatny T N T. Jeżeli chcemy sobie na przykład jakieś wy-, pomieszczenie wykopać pod ziemią, ale nie mamy za bardzo czasu, nie chce nam się, to używamy sobie takich T N T i mamy piękne pomieszczenia od razu zrobione <clears throat> i oświetlone na dodatek. Dobra. Wychodzimy teraz na górę, bo chcę wam jeszcze coś pokazać. Ok. Został nam jeszcze jeden T N T. O Boże, nie klatkuj. Proszę cię, Minecraft. Dobra, przypuśćmy, że chcieliśmy sobie tutaj postawić dom i wyrównaliśmy, wyrównaliśmy, wyrównaliśmy ten teren. O mój Boże. No i stawiamy sobie, chcemy postawić dom, stawiamy taki house T N T, podpalamy i mamy dom. Magia. Może nie jest za ładny, ale chociaż nie z dirtu. O kurczę. Jest craft tab-, crafting table. Są pochodnie, są okna. Taki dom, na przykład jeżeli chcemy, mamy gdzieś wędrujemy i po prostu złapie nas noc nagle, stawiamy taki T N T, podpalamy i od razu mamy gdzie mieszkać. Nie musimy budować jakichś ziemianek czy coś w tym stylu. No dobra, myślę, że to już był ostatni T N T. Jeżeli chcecie wypieprzyć coś w powietrze, jeżeli chcecie y, zrobić ogromny krater po meteorycie, jeżeli chcecie pozbyć się wody lub y, zrobić, zrobić sobie jezioro lub ocean, jeżeli chcecie wyrównać sobie z łatwością teren, jeżeli chcecie y, wysadzić coś pod ziemią, jeżeli chcecie zbudować sobie w krótkim czasie dom, to ten mod jest dla Was. Yy. Dziękuję bardzo, myślę, że Wam się podobało.
Subskrybujcie po następne mody. Łapki w górę, jeżeli Wam się podobało. No i do następnego odcinka. Cześć!